Mój ojciec nie zniżył głosu, kiedy to powiedział. Ogłosił to jak przykazanie, przekaż swój penthouse bratu. To miał być toast weselny, ale sala balowa zamilkła. Wtedy jego dłoń spotkała się z moją twarzą tak mocno, że kwartet smyczkowy przegapił nutę. Dwustu gości patrzyło, jak szampan zamarza w powietrzu, a mój policzek płonie czerwienią. Szept mojej matki był ostrzejszy niż uderzenie. Upokorzyłeś nas. Uśmiechnęłam się tylko. Spokój. Zimna. Pewna. W tym momencie nie zdawali sobie sprawy, że nie tylko spoliczkowali swoją córkę, popełnili swój największy błąd. Zanim opowiem ci, co wydarzyło się później, polub i zostaw komentarz, mówiąc mi, skąd oglądasz. Czy kiedykolwiek musiałeś stanąć sam przeciwko własnej rodzinie? Ludzie zawsze mówili, że moja rodzina wygląda idealnie. I może tak było z zewnątrz. Ojciec z mocnym uściskiem dłoni i szytym na miarę garniturem. Matka, która nigdy nie podnosiła głosu i nie wychodziła z domu bez szminki. Syn, którego wszyscy uwielbiali. Nawet gdy zawodził. A potem byłam ja, córka, która poradziła sobie sama, ale nigdy do końca nie należała. Jestem Diana Brooks, lat trzydzieści jeden, starszy architekt oprogramowania, która zbudowała swoją karierę od zera. Żadnych powiązań rodzinnych, żadnego funduszu powierniczego, tylko kod, kofeina i żelazna wola. Podczas gdy mój brat Carlos rozwalał jeden pomysł na biznes za drugim, moi rodzice przelewali mu pieniądze, pokrywali jego bałagan i chwalili go za jego ambicje. Kiedy pracowałem na dwie zmiany, żeby zapłacić czynsz, mój ojciec powiedział, to właśnie buduje charakter. Uwielbiał to mówić. Charakter. Jakby wytrwałość była tym samym, co miłość. Opuściłem dom w wieku dwudziestu lat, przysięgając, że już nigdy nie poproszę o pomoc. Przez lata nie prosiłem. Mieszkałam w kawalerce z cienkimi jak papier ścianami, pisałam na klawiaturze, aż skurczyły mi się palce, jadłam osiem ramenów, podczas gdy Carlos publikował zdjęcia z kabu. A jednak, kiedy w końcu kupiłam swój penthouse, jedyną rzecz, która sprawiła, że każda nieprzespana noc była tego warta, moi rodzice ledwo zareagowali. Mój ojciec powiedział tylko, że jest za duży dla jednej osoby. Powinienem był wiedzieć, że to nie była obserwacja. To była zapowiedź. Carlos zawsze był przyszłością. Moi rodzice mówili, że ma potencjał, nawet gdy pogrążał się w długach. Każdy rodzinny obiad zamieniał się w spotkanie strategiczne na temat tego, jak wesprzeć jego kolejny krok. Moja matka Helen uśmiechała się słodko, manewrując każdą rozmową tak, abym czuł się winny mojego sukcesu. Masz silną etykę pracy, mówiła, krojąc swój stek. Może mógłbyś pomóc bratu stanąć na nogi. Pomóc znaczyło naprawić. Naprawić oznaczało poświęcić. Więc kiedy Carlos ogłosił, że żeni się z Vanessą, elegancką kobietą z uśmiechem influencera i oczami, które potrafią ocenić cenę szybciej niż człowiek, grałem razem.
Pojawiłam się, uśmiechałam do zdjęć, nawet wzniosłam toast. Chciałem wierzyć, że może tym razem zobaczą mnie jako część rodziny, a nie źródło jej finansowania. Ślub był wszystkim, czego kiedykolwiek chcieli, żyrandole, wieże szampana, wynajęta orkiestra. Nazwisko rodziny w końcu znów błyszczało. Pamiętam, jak stałam w pobliżu parkietu, ściskając swój kieliszek, udając, że nie zauważam oczu mojego ojca na mnie po drugiej stronie pokoju, kalkulując, ważąc. Potem wstał, uniósł kieliszek i wzniósł toast. I wtedy wszystko się zepsuło. Rano po ślubie moje policzki wciąż pulsowały. Niewyraźny zarys dłoni mojego ojca pozostał jak piętno, którego nie mogłam zmyć. Miasto na zewnątrz poruszało się tak, jakby nic się nie stało. Ruch uliczny szumiał, deszcz stukał w szyby, ale coś we mnie się zmieniło. Mój telefon nie przestawał brzęczeć. Kuzyni, ciotki, numery, których nie widziałam od lat. Każda wiadomość miała ten sam ton, rozczarowanie przebrane za troskę. Nie powinnaś była go prowokować. To twój ojciec, Dianą. Bądź większą osobą. Żaden z nich nie wspomniał o uderzeniu. Nikt nie zapytał, czy wszystko ze mną w porządku. Potem Carlos napisał. Naprawdę wszystko zepsułaś. Vanessa jest wściekła. Mama mówi, że jesteś winien tacie przeprosiny. Wpatrywałem się w ekran, słowa się zamazywały. Potem zrobiłam coś, czego nigdy wcześniej nie robiłam. Zablokowałam jego numer. Przez kilka następnych dni cisza zastępowała hałas. Do czasu, aż przestała. W czwartek rano ktoś zapukał. Otworzyłam drzwi i zobaczyłam Carlosa i Vanessę, którzy stali jak w reklamie. Vanessa miała na sobie białe dżinsy i trzymała miarkę. Carlos miał kubek z kawą i ten sam uśmiech. Potrzebujemy tylko kilku szybkich pomiarów, powiedział. Do czego? Zapytałem, choć już wiedziałem. Naszych mebli, odpowiedziała Vanessa, podchodząc do przodu. Wprowadzamy się po miesiącu miodowym. Mama powiedziała, że się zgodziłeś. Kropka. Zaśmiałem się raz. Krótko, ostro. Pusto. Wynoś się. Nie utrudniaj tego bardziej niż to konieczne, powiedział Carlos. Jesteś singielką. Nie potrzebujesz tej całej przestrzeni. Kropka. Zuchwałość była gorętsza niż policzek. Musisz już iść. Zamknąłem drzwi, zanim zdążyli się odezwać. Zamek kliknął z satysfakcją. Wieczorem mój telefon zabrzęczał powiadomieniem. Nowy czat grupowy. Transfer do penthouse'u Diany. Dwunastu członków. Pierwszą wiadomością było zdjęcie próbek farby. Druga od mojej matki, Carlosa i Vanessy, potwierdzała datę przeprowadzki za dwa tygodnie. Przez dłuższą chwilę wpatrywałam się w nią. Potem wpisałam, to się nie dzieje naprawdę. Kilka sekund później zadzwonił mój ojciec. Jego głos ryknął przez głośnik. Ty niewdzięczny bachorze, po tym wszystkim, co dla ciebie zrobiliśmy, tak jak powiedziałem, cicho.
Co dokładnie dla mnie zrobiłeś? Nie odpowiedział. Po prostu się rozłączył. Tej nocy siedziałam w ciemności ze szklanką wody, a nie wina. Obserwując światła miasta migające jak sygnały z innego życia. Myślałam o każdej sytuacji, w której się poddałam, o każdym poczuciu winy, które przełknęłam, o każdym przypadku, w którym pomyliłam manipulację z miłością. Uświadomiłam sobie coś brutalnego i uwalniającego. Oni nie chcieli córki. Chcieli mieć ją na własność. Następnej niedzieli pojawiłam się na obiedzie z przyzwyczajenia, a może z ciekawości. Dom pachniał tak samo jak zawsze, czosnkiem, cytryną i pastą do polerowania. Matka przywitała mnie, jakby nic się nie stało. Mój ojciec nie kropka czekał do połowy posiłku, aby uderzyć ręką w stół. Dość, szczeknął. Carlos dostanie twoje klucze w następny weekend albo wylatujesz z tej rodziny. Widelec mojej matki brzęknął cicho o jej talerz. Tak będzie najlepiej dla wszystkich. Carlos uśmiechnął się, oczy mu błyszczały. Złożyłam serwetkę. Odłożyłam ją i wstałam. W takim razie niech ta kolacja będzie moją ostatnią. Nikt mnie nie zatrzymał. Nikt nawet za mną nie zawołał. Na zewnątrz nocne powietrze było ostre i żywe. Jechałam do domu bez muzyki, bez łez. Cisza nie była już ciężka. Była czysta. Myśleli, że mnie złamali. Nie zdawali sobie sprawy, że właśnie mnie uwolnili. Tej nocy nie spałem. Uderzenie, kolacja, cisza, wszystko to zapętlało się jak zakłócenia. Ale gdzieś między północą a świtem złość ostygła. Jeśli chcieli odebrać mi to, co zbudowałem, pokażę im, co to naprawdę znaczy. O siedem rano zadzwoniłam do Jasmine, mojej najlepszej przyjaciółki i prawniczki. Już czas, powiedziałam. Na co? Żebym przestała grać cichą córkę. Do południa siedziałyśmy w jej biurze, pijąc nietkniętą kawę. Rozłożyłam swój telefon, laptopa, pendrive'a pełnego wiadomości, zrzutów ekranu, wiadomości głosowych, każdej obelgi i żądania, które mi rzucili. Jasmine przewinęła je. A jej twarz stwardniała. To jest nękanie, powiedziała. Masz wystarczająco dużo, by złożyć wniosek o zakaz zbliżania się. Jeszcze nie odpowiedziałem, ale zrobię to. Następnie zadzwoniłem do Markusa, mojego najbliższego sojusznika w pracy, jedynej osoby, która widziała występ mojej rodziny na weselu. Spotkaliśmy się w małej kawiarni w centrum miasta. Powietrze pachniało deszczem i espresso. Miałaś rację, powiedział, zanim jeszcze usiadłam. Carlos przechwała się w biurze. Powiedział H R, że wprowadza się do ciebie. Używał twojego nazwiska, żeby dostać awans. Poczułam, jak ciepło wzbiera mi w piersi. Wykorzystał moje nazwisko, twoją reputację, powiedział Markus. I nie ma pojęcia, że jesteś właścicielem części Westview poprzez swoją spółkę holdingową. To zdanie zmieniło wszystko. Mój brat pracował dla firmy, którą po cichu pomagałem budować.
Myślał, że jestem tylko kolejnym pracownikiem. Nie miał pojęcia, że posiadam trzydzieści procent jej udziałów. Dobrze, powiedziałem. Niech mówi dalej. Kropka. Następnego dnia skontaktowałem się z szefem ochrony mojego budynku, niejakim Reynoldsem, który był mi winien przysługę. W ciągu kilku godzin przesłał mi nagranie Carlosa i Vanessy próbujących wejść do mojego apartamentu, gdy mnie nie było. Vanessa pozowała nawet do selfie przy drzwiach, oznaczając to miejsce jako Future Home. Jasmine prawie się roześmiała, gdy jej to pokazałem. Robią to za ciebie. Dokładnie, powiedziałem. Skończyłem z reagowaniem. Teraz moja kolej, by ruszyć pierwsza. Tej nocy utworzyłem na komputerze trzy foldery, prawny, finansowy i dowodowy. Każdy z nich szybko się zapełnił, nagrania, listy, zrzuty ekranu, przelewy bankowe. Każde ich kłamstwo stawało się pokwitowaniem. Każde poczucie winy stawało się bronią. Do piątku Jasmine przygotowała dokumenty o zaprzestaniu i zaniechaniu oraz wstępny zakaz zbliżania się. Marcus wyciągnął dokumenty finansowe pokazujące, że pokryłam pożyczki, których mój ojciec nigdy nie spłacił. Każdy dokument rysował jaśniejszy obraz. Wykorzystywali mnie przez lata, a ja im na to pozwalałam. Aż do teraz. Kiedy Jasmine zapytała, co dalej, nie wahałem się. Zaproś ich tutaj. Wszystkich. Chcą rodzinnego spotkania. Dostaną je. Kropka. Jej brwi uniosły się. Na pewno jesteś na to gotowy. Byłem gotowy przez całe życie. Na zewnątrz grzmot przetoczył się przez linię horyzontu. Spojrzałem na miasto z moich szklanych ścian, budynki lśniące na tle burzy, świat, który zbudowałem bez ich pomocy i poczułem, że coś się we mnie uspokaja. Spokój. Absolutny. Myśleli, że się złamię, powiedziałam cicho. Ale ja dopiero zaczynałem. Nadszedł piątek z deszczem, który rozmył panoramę i sprawił, że całe miasto szumiało. Miałam na sobie białą bluzkę, czarne spodnie, włosy zaczesane nisko, byłam spokojna, opanowana, niewzruszona. Dokładnie o dziewiętnastej zadzwonił dzwonek do drzwi. Przez szybę zobaczyłam parasole, wizytowe płaszcze i znajome twarze już pogardliwie uśmiechnięte. Mój ojciec stał przed drzwiami z kopertą z Manili. Matka ściskała próbki farby, jakby wciąż chodziło o wystrój. Carlos, zadowolony z siebie jak zawsze, trzymał telefon, prawdopodobnie nagrywając swoje zwycięstwo. Otworzyłam drzwi i odsunęłam się na bok. Do środka. Przeszli przez hol, otrząsając się z deszczu, szemrząc o widoku. Ojciec rozejrzał się, kiwając głową. Dobrze sobie poradziłeś, powiedział. Teraz nadszedł czas, aby zrobić dobrze swojej rodzinie. Zabawne, powiedziałem. Myślałem, że dobro i zło są takie same dla wszystkich. Gestem wskazałem na jadalnię. Za mną czekały cztery osoby, Jasmine Marcus, mój doradca finansowy i Reynolds, szef ochrony. Wyglądali na ostrych, spokojnych profesjonalistów.
Atmosfera się zmieniła. Uśmiech mojego ojca zniknął. Co to za rodzinne spotkanie, powiedziałem. Sam tego chciałeś. Głos mojej matki stał się słodki jak cukier. Diana, nie chcieliśmy, żeby zrobiło się nieprzyjemnie. Po prostu podpisz dokumenty przeniesienia, abyśmy mogli iść naprzód. Oczywiście, odpowiedziałam, wręczając jej niebieską teczkę. Zacznij od przeczytania tego. Otworzyli ją, strony dokumentów własności, aktów notarialnych, dokumentów korporacyjnych. Mój ojciec zmarszczył brwi. Co to za bzdury? Dowód, powiedziałam równo, że to nie jest tylko mój penthouse. Jestem właścicielem budynku i trzydziestu procent Westview, firmy, która zatrudnia twojego syna. Carlos zamarł, jego wyraz twarzy zmieniał się od arogancji do paniki. Kłamiesz. Marcus wystąpił naprzód. Nie kłamię, potwierdził, przeglądając dokumenty S E C i H R. Ona jest szefową twojego szefa. Kolor odpłynął z twarzy mojego brata. Ojciec zacisnął pięści. Myślisz, że to mnie przeraża? Jasmine nacisnęła play na swoim telefonie. Pokój wypełnił się nagranym głosem mojego ojca, jego krzykiem, groźbami, zimnymi poleceniami mojej matki. Każdą sylabą ostrą i niezaprzeczalną. To nagranie, powiedziała Jasmine, zostało już złożone w sądzie wraz z zakazem zbliżania się. Usta mojej matki zadrżały. Nie zrobiłabyś tego własnej rodzinie. Sama to sobie zrobiłaś, odpowiedziałam. Przez chwilę jedynym dźwiękiem był deszcz. Patrzyłem, jak oni, cała trójka, zdają sobie sprawę, że równowaga sił zmieniła się na zawsze. Carlos rzucił się do przodu z wykrzywioną twarzą. Myślisz, że jesteś lepszy od nas? Reynolds stanął przede mną, spokojny, ale stanowczy. Sir, sugerowałbym, żeby pan wyszedł. Nie wzdrygnąłem się. Spojrzałem na ojca. Nazwałeś mnie niewdzięcznikiem, ale spłaciłem twój kredyt hipoteczny, twoje długi i czesne twojego syna. Wydoiłeś mnie do cna i nadal nazywałeś to miłością. Przełknął ciężko. Jesteśmy rodziną, prawda? Powiedziałam cicho, gdzie wzór, właśnie go złamałam. Otworzyłam drzwi. Wszyscy teraz wyjdziecie. Jeśli skontaktujesz się ze mną ponownie, wszystko w tych folderach stanie się publiczne. Carlos. Twoja firma pozna całą historię. Mamo, twoi przyjaciele dowiedzą się, co zrobiłaś. Tato, twoja reputacja zniknie szybciej, niż zdążysz ją odbudować. Tusz do rzęs mojej matki pociekł. Ramiona ojca opadły. Carlos spojrzał, ale walka się skończyła. Jeden po drugim wychodzili na deszcz. Vanessa zatrzymała się w drzwiach z łagodnym spojrzeniem. Nie wiedziałam, że wyszeptała. Przepraszam. Przytaknęłam raz, a potem zaczęłam się zmieniać. Kiedy drzwi windy się zamknęły, stałem nieruchomo, wdychając odgłos grzmotu przetaczającego się po szkle.
Jasmine dotknęła mojego ramienia. Wszystko w porządku. W końcu nic mi nie jest, odpowiedziałem. Patrzyliśmy, jak deszcz spływa po szybach, zmywając z nich ostatnie ślady. Burza na zewnątrz była głośna, ale wewnątrz panowała cisza. Czystość była moja. Myśleli, że mogą mnie kontrolować. Nie zdawali sobie sprawy, że właśnie nauczyli mnie wygrywać. Następnego ranka miasto lśniło. Jakby zostało wyszorowane przez noc. Obudziłem się w promieniach słońca zamiast napięcia, w ciszy zamiast chaosu. Mój telefon leżał twarzą w dół na blacie. Połączenia, brak poczucia winy, brak manipulacji czekających za świecącym ekranem. Jasmine zadzwoniła około południa. Zakaz zbliżania się zatwierdzony, powiedziała. Nie mogą się do ciebie zbliżać ani kontaktować. Wypuściłem oddech, z którego nie zdawałem sobie sprawy. W takim razie to chyba koniec. To koniec, potwierdziła. Wieści szybko się rozchodziły. W połowie tygodnia Carlos został zwolniony. Dział H R odkrył, że fałszował dokumentację, używał mojego nazwiska i udostępniał poufne informacje. Markus napisał, odszedł na dobre. Moi rodzice milczeli, ale ich nieobecność była lżejsza niż jakiekolwiek przeprosiny. Ten wieczór spędziłam na pakowaniu ostatnich pozostałości po nich, starych zdjęć, odziedziczonych bibelotów, iluzji, że kiedykolwiek potrzebowałam ich akceptacji. Kiedy pudła zostały zapieczętowane. Mieszkanie wydało się większe, jaśniejsze, jakby wydychało razem ze mną. Tydzień później podpisałam dokumenty tworzące stypendium dla kobiet z branży technologicznej bez wsparcia rodziny. Czek nie był jałmużną, to było zamknięcie. Przekształcenie mojego bólu w coś, co może przetrwać ich okrucieństwo, wydawało się jedyną sprawiedliwością, która miała znaczenie. Tej nocy stałam przy oknie z filiżanką kawy, obserwując panoramę miasta na tle burzowych chmur. Przez lata walczyłem o to, by mnie widziano. Teraz zdałem sobie sprawę, że wcale nie potrzebowałem ich oczu. Miasto wyglądało na żywe, nowe, nietknięte, podobnie jak ja. Kiedyś wierzyłem, że rodzina oznacza lojalność, bez względu na koszty. Ale prawdziwa lojalność nie wymaga milczenia ani duszy, szanuje twoje granice. Tej nocy nie straciłem rodziny. Straciłem więzienie zbudowane z poczucia winy. Teraz każdy wschód słońca uderzający w te szklane ściany przypomina mi, że pokój nie jest dany, ale wypracowany. Jeśli kiedykolwiek musiałeś stanąć sam przeciwko ludziom, którzy mieli kochać, to wiesz, że nie jesteś słaby, odchodząc. Jesteś odważny, ratując siebie. Polub, podziel się swoją historią w komentarzach i zasubskrybuj, aby zobaczyć więcej takich historii.